Stanisław Maciejewski, rozpocząłem 91 rok życia. Przed 39 rokiem, przed wybuchem wojny w Katowicach, zdałem do czwartej klasy szkoły powszechnej. Wybuch wojny przerwał dalszą edukację i dopiero po wojnie wstąpiłem do gimnazjum. W Łodzi ukończyłem liceum, a po uzyskaniu matury zdałem egzamin na Wydział Prawa Uniwersytetu Łódzkiego. W czasie okupacji na kompletach tajnych uczyłem się języka polskiego i programu dalszej szkoły podstawowej. Ponieważ był to obszar Wartegau, a więc wcielony do Rzeszy, nie było mowy o żadnej szkole polskiej. Komplety składały się z 5-6 uczniów w mieszkaniach prywatnych w różnych miejscach, żeby nas Niemcy nie wykryli, bo wtedy ta osoba, która prowadziła zajęcia, była ukarana. Udało się bez żadnej wpadki, ale w pewnym momencie zostało to przerwane, ponieważ pani nauczycielka uznała, że ją śledzą i bała się narażać siebie i nas. Podczas wojny jako małoletni musiałem pracować u Niemca w charakterze pastuszka przy krowach, co dla mnie było bardzo uciążliwe, ponieważ byłem mieszczańskim dzieckiem. Krowę widziałem na obrazkach. Później byłem takim listonoszem, gońcem depesz na poczcie. Natychmiast po zakończeniu działań wojennych otworzono gimnazjum, znaleźli się profesorowie i były na normalne lekcje. Lekcje były obfite, no i muszę powiedzieć, tam po raz pierwszy spotkałem się z łaciną, a łacina przydała mi się jako ministrantowi, ponieważ wówczas nabożeństwa były w łacinie. Najsłabszy byłem w matematyce, w fizyce, natomiast dobrze mnie oceniano w języku polskim, w historii i w geografii. I dzięki tym przedmiotom, które miałem bardzo dobre, <laughs> mogłem zdać maturę. W szkole miałem bardzo interesujących pedagogów. Potrafili uprzyjemnić tę naukę, zainteresować. I niezależnie od tego, co było na lekcji, to ja pogłębiałem wiedzę poprzez encyklopedię, poprzez czytanie książek. Bardzo mądrzy pedagodzy, bardzo mądrzy. Geograf, pan profesor Zabłocki, były nauczyciel we Lwowie. Przyjechał do Wielkopolski, doskonały człowiek. To był pedagog z prawdziwego zdarzenia. Nie lubiłem nauczyciela z biologii. Ja odbierałem go jako osobę, która nie lubiła uczyć, ale uczył. No i oczywiście również uczył chemii. Z tym było ciężko. Ponieważ było to liceum i gimnazjum koedukacyjne, to fajne dziewczyny.
Bardzo fajni koledzy, z którymi grałem w tenisa, piłkę, a z dziewczynami, które mnie nauczyły tańczyć. I do dzisiaj jestem wdzięczny, bo się słabo poruszałem, ale później byłem prawie że baletmistrz. Właśnie podczas takich zajęć zobaczyłem w balecie szkolnym Tereskę. Ja byłem w liceum, ona była w gimnazjum i mi wpadła w oko. Zabiegałem, zabiegałem i tak się złożyło, że pokochaliśmy się i wytrwaliśmy w małżeństwie. Ona po maturze, a ja student pierwszego roku Wydziału Prawa, dotrwaliśmy do starości, co się rzadko zdarza. Utrzymuję kontakt z tymi osobami, które jeszcze żyją z mojego rocznika, ale no z przykrością stwierdzam, że tylko zostało nas trzech, bo to szmat czasu za nami jest, a po prostu natura wykrusza ludzi. Tyle nas zostało. Ale wspominam ich mile, pomodlę się za ich duszę. W każdym razie to był piękny czas, trudny czas powojenny, ale ta młodość jednak przeważała. Przetrwaliśmy najgorszy czas odbudowy kraju. Było bardzo ciężko i rodzicom, i nam. Dobrnęliśmy do finału. Kontakty z koleżankami i z kolegami, bo to był układ taki rodzinny. My po prostu stworzyliśmy jedną wielką rodzinę. Razem chodziliśmy na spacery, razem na tańce, razem zwiedzaliśmy, razem byliśmy na wycieczkach. Po prostu to była taka grupa, która się lubiła, nawzajem wspierała. <laughs> Żałuję młodości, która minęła i się nie wróci. Na pewno bym wiele rzeczy zrobił inaczej, ale no, brakowało doświadczenia. Poza tym człowiek się uczy na błędach, które popełnia. Przygody miałem motoryzacyjne. Na rowerze nie zdarzył się wypadek taki, ale kiedy dopadłem do motocykla, no to niestety miałem kilka zdarzeń. Jedno zdarzenie jest niecodzienne, ponieważ wiozłem kolegę pasażera z tyłu, a z tyłu nie było siedzenia. Więc pytanie, jak ja go wiozłem? On na tych podnóżkach stał, trzymał mnie za ramiona z tyłu. Ja ruszyłem raptownie, a on zapomniał, że tam nie ma siedzenia. I to koło go wciągnęło Portki mu wciągnęło do środka. On skrzyknął, z krzykiem upadł. Ja się zatrzymałem, a jakoś mu się nic nie stało. I miałem również później kilka wypadków samochodowych, ale to w późniejszym wieku. O dyskotekach nie było mowy. To było pojęcie obce. To były potańcówki się nazywało. A na te potańcówki to się szło na, jak były odpusty, jak były jakieś święta, orkiestra wiejska grała. Oczywiście żadnych wyszukanych tańców, tylko ludowe, przyjemnie, sympatycznie i nam to jakoś ten czas przeszedł. Trudno określić w tej chwili to uczucie, bo tego młodzież nie doznała i dobrze, żeby w ogóle nie doznała. Ale kiedy w czasie okupacji, w czasie wojny nie można było się bawić, bo była obawa przed Niemcami, to później było to wyzwolenie, że mogliśmy się natańczyć, chodzić, spacerować. Dla niektórych było to ciężki czas ograniczenia wolności, ale dla nas młodzieży to była swoboda. Jakiś miałem pęd, ciąg do robienia fotografii, do zabawy z radiem i tak się okazało, że jeszcze jako uczeń w liceum byłem reporterem sportowym w miejscowym radiowęźle. Oczywiście zasięg był tylko tego miasteczka, a radiowęzeł co to był? Tuż po wojnie nie można było mieć odbiorników, tuż po wojnie. I była sieć tak zwanych głośników, to się nazywało kołchoźnicy. Wszystko było dobrze, bo przy okazji byłem jeszcze reporterem sportowym w lokalnej gazecie. Ten pęd do dziennikarstwa, do reportażu był u mnie już od liceum. Chciałem być koniecznie dziennikarzem i w części mi się to udało takim amatorskim, ale miałem wpadkę. Wpadka polegała na tym, że relacjonowałem mecz piłkarski miejscowych klubów. Zapowiadam, jestem na stadionie, przy gimnazjum, publiczności 5000, wszyscy oczekują rozpoczęcia meczu i to poszło w eter. Później relacjonowałem, jak ta gra przebiega. Po zakończeniu tego meczu redaktor mówi tak: Stasiu, to miasto ma 9000 ludzi. Nie mogło być tam 5000, najwyżej 500. Ja mówię, no to się bardzo mocno pomyliłeś. <laughs> Dołożyłeś zera.
W czasie studiów w Łodzi była uruchomiona stołówka Gęsie Pióro, Piotrkowska numer 48. Dzięki życzliwości kierownictwa, ponieważ zauważyli, że mam talent taki mikrofonowy, to ja obsługiwałem przez radiowęzeł tę stołówkę, podawałem komunikaty. A wynagrodzenie, jakie otrzymywałem, to była bezpłatna zupa. Bardzo mi to odpowiadało, bo nie musiałem płacić. Bardzo lubiłem jeździć na nartach i grać w tenisa, i grać w siatkówkę. O, jeszcze ping-pong. Już w pierwszej klasie gimnazjum, ponieważ byłem przedwojennym druhem, żaczkiem harcerstwa, jak w stopniu ćwika przewodniczyłem drużynie harcerskiej. Miałem drużynę, już przewodniczyłem grupie. Później z tą drużyną jeździliśmy pod opieką harcmistrza, księdza prefekta, sympatycznego księdza Jana Katarzyńskiego. Wyjeżdżaliśmy z harcerstwem na obozy letnie i zimowe. Harcerstwo ugruntowało we mnie koleżeństwo, solidarność, współżycie z ludźmi. Fajna sprawa była, obozy harcerskie. Z całą pewnością bym wrócił do okresu gimnazjum, gdzie można było mieć kolegów, koleżanki, uczyć się po polsku, mieć swobodę, no i żyć młodością, bo o to, żebym był ubrany, wyżywiony, to już dbali rodzice. Szkoła w ogóle przygotowała mnie do dorosłego życia. Bez szkoły sobie nie wyobrażam, żebym mógł kontynuować to, co później się stało. To był etap do dorosłości, do samodzielności. Tak to oceniam. Wpływ na mnie i sądzę na moich rówieśników to byli wychowawcy. To byli prawdziwi pedagodzy, którzy przysposabiali młodzież do dorosłości. Jestem im wdzięczny bardzo. Przygotowali człowieka do samodzielnego życia. Moja rada. Młodość się nie powtórzy, więc w okresie młodości trzeba czerpać ze szkoły ile się da, nie być leniwym, bo lenistwo później wychodzi bokiem. Po prostu trzeba uważać, bo bez szkoły, bez uwagi tego okresu rzeczywiście człowiek jest nieprzystosowany do dalszego życia. Miałem idealnych rodziców, przysposobili mnie do życia, do szanowania dorosłych, do szanowania ludzi. I również nauczyciele też mnie tego uczyli. Oby byli tacy, jak ci, których spotkałem w życiu.